Siemaneczko, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj rozpoczynam taką małą serię z Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator, ponieważ dzisiaj ta gra obchodzi swoją 7. rocznicę od jej wydania. A tak się składa, że ja nigdy nie miałem okazji zagrać w FFPS-a, więc nadrobię to razem z wami. Teraz taka króciutka informacja dla was i zaraz przechodzę do nagrywania. Wiem, że nie dokończyłem serii z Five Nights at Freddy's Sister Location, która miała miejsce w jej 8. rocznicę wydania, ale myślę, że gdzieś w święta ją dokończę. Pod gwiazdkę zaleję was filmami, więc będzie się dużo działo. O, jeszcze oficjalny serwer na Discordzie będzie uruchomiony, więc będzie tego dużo. Dobra, chyba wszystko, co miałem wam do przekazania, to przekazałem, a więc zapraszam do oglądania. A więc siemaneczko, witam was już tak oficjalnie w grze Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator. Nie sądziłem, że w ogóle to się kiedyś zdarzy. <laughs> Pierwszy raz gram w tą grę. No mam okazję, bo jest rocznica, no to razem z wami to rozegram. Ja mniej więcej wiem, co się dzieje w tej grze, bo oglądałem za dzieciaka filmy Elevena. No fabułę to ja znam, ale nie wiem, jak w to się gra, więc zobaczmy, jak mi pójdzie. No to co, lecimy, let's go, press enter. Design pizza, co? Możemy sobie dekorować pizzę. Go to pizzeria. Możemy od razu przejść do pizzerii. Co ja bym wybrał? Pewnie przejście od razu na grubo, ale dobra. Mnie kusi ta pizza, ja bym sobie teraz chętnie zjadł pizzę. Co my tu mamy? Pepperoni, kiełbaski, cebulki, pieczarki, oliwki, papryczki. No to co robimy? Standardową pepperoni z papryką? Czemu nie? Dobra, enter. Dobra, no to teraz lecimy do pizzerii. Enter. What? A dobra, już wiem. Czyli musimy karmić te dziecki. <laughs> Dziecki. <laughs> Dobra, żryj mordo. W ogóle uważajcie, dzieciaki, na takiego fioletowego mężczyznę, bo on jest niebezpieczny. Już taka sytuacja u nas była, że piątka dzieci zaginęła, więc miejcie się na uwadze. Dobra. Jedzcie, jedzcie pizzę. Smacznego. Dobra. Chyba ostatni dziecko. A nie. Halo? Ty też chcesz pizzę? A nie, jemu nie można dawać, dobra. Tylko dziecku można dawać.
Ale dlaczego ty za mną podążasz? To jest jakiś cień, czy co? Shadow Freddy? Ty, Shadow Freddy, bo jest cieniem. Robi sens, dobra. Pewnie nie wszystkie tajemnice jeszcze zostały rozgryzione. <laughs> Czy Shadow Freddy się pojawia w FFPS-ie? Nie wiem, czy były takie teorie. Czy to jest moja teoria jakaś. Dobra, nie przeszkadzaj mi. Ostatni dziecko mi został. Możesz mi zejść z drogi? Ej, mordo. Dobra, ja wezmę więcej pizzy, więcej amunicji. <laughs> Dobra, szybko, szybko, bierz, bierz. Dobra, mamy to. Runda czwarta. A halo? Gra mi się zbagowała? Nie. Czy to tak miało być? <laughs> Co to się dzieje? What the fuck? Golden Freddy atakuje. Golden Freddy. Halo? Nagrywanie jest? Nie. No, nie siema, baby. <laughs> Nagrywania mi nie wywaliło. Baby, ale jesteś pokiereszowana. <laughs> Co ci się, słonko, stało? <laughs> Ale zęby, te oczy, kurde, ale ona jest creepy. Tutaj mamy papiery, żółte papiery. <laughs> Co ja w ogóle gadam? I dyktafon. A na tym dyktafonie jest nagrany głos Henry'ego. On daje nam instrukcję, co my mamy robić w ogóle w tej grze. No i tak, my musimy zaznaczać anomalie, jeżeli jakieś się tutaj pojawią, na tych papierach. A więc co, do dzieła. Play.
Begin tape. Leaving dead space. 3, 2, 1.
2, 1.
The purpose of this tape is to test automated response times and reactions from vintage interactive attractions following audio stimuli.
Wiem.
If you are playing this tape, that means that not only have you been checking outside at the end of every shift, as you were instructed to do, but also that you have found something that meets the criteria of your special obligations under paragraph 4.
Nie wysuwaj skupera, proszę cię. Ale ona jest creepy. Jesus. Ten wzrok martwy. Paragraf czwarty.
Follow these instructions, document response times, then safely secure the space before leaving.
Ja wiem, o co chodzi. Wy zapewne też wiecie, o co chodzi.
Upon sealing the room, you are not to return.
Dobra.
Begin audio prompt in 3, 2, 1.
2, 1. Ale dźwięki też są creepy w ogóle. Ta gra sama w sobie jest creepy. <laughs> Ten uśmiech, kurde.
Document results.
Nic się nie działo. Chyba że teraz coś się stanie.
Begin audio prompt in 3, 2, 1.
1. Co to za dźwięki? Kurde, już mnie ciary przeszły. UFO normalnie.
Document results.
Nic się nie działo.
Begin audio prompt in 3, 2, 1.
1.
Nic się nie dzieje. Jak na razie. Proszę nie. Nie, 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 nie jumpscare'uj mnie.
Document results.
Nic, nic.
Begin audio prompt in 3.
Dobra. <laughs> Co, coś?
2, 1.
Uff, fuck. Aż mi słuchawka wypadła. Ja pierdzielę, ale się wystraszyłem. Kurde.
It's a new day.
Ten wzrok tej baby.
It's your time to shine. It's time to take your career into your own hands.
Uuu, daje się mi ochłonąć, Boże.
You've saved money your whole life.
Ale się wystraszyłem. O ja dupce.
Great. Now it's time to put all your eggs into one basket and take a huge gamble on your future.
Nie tego się spodziewałem, dobra,
A gamble that comes with a 100% chance of success.
nie będę tego słuchał. Pomijamy to. Ech. Jak grać? Ja wiem, jak się gra w gry, ale nie wiem, jak w to się gra. Restaurant. Dobra. Musimy kupić jakiś... A, nie da się. I'm ready, dobra. I'm ready. For Freddy. Dzień pierwszy.
Let's see how much cash you had left over after purchasing your franchise package.
Pewnie 100 dostanę dolarów, tak? 100 dolarów? Tak.
Great. That should be more than enough.
Domyśliłbym się. <laughs> Let's get started.
Now let's get started. On your left are your product catalogs. You can unlock more expensive catalogs by simply purchasing items for your pizzeria.
Siema, Helpi.
Use the arrows in the bottom right of the item window to browse the products for each catalog.
Monday. O co tu chodzi? <laughs> Co w tej grze się robi?
When you're finished shopping, click the button labeled Blueprint Mode to place your items.
Blueprint?
You can switch back and forth between catalog mode and blueprint mode as often as you like before opening your doors to the public.
Aha, dobra, to czyli tu jest taki sklep, dobra. Czyli ja mogę sobie kupić
When you're ready to open your restaurant for business for the day, click the button labeled Finished in Blueprint mode.
beczkę z balonami. Jakieś piłki.
Give it a try and do some shopping.
Ball pit. Ball pit. Z żółtym królikiem. No oczywiście, kupujemy. Co? Dobra, kupię. I kolorowe? Dobra, kupię. A sceny nie mogę kupić. Trudno. Bym sobie kupił wentylator, ale nie mam pieniędzy. <laughs> Zbiedniałem. <laughs> Dobra, lecimy. Dobra, tu możemy budować swoją pizzerię. Na razie to tylko kupa drewna. <laughs> Pizzeria z drewna. Nie o taki marzyłem. Ustawmy sobie te rzeczy. No i chyba gotowy, co nie? I nic więcej tutaj nie mogę zrobić. Katalog. A, dobra, katalog to jest to.
Risk. O co tu chodzi z tym ryzykiem? Że co, animatroniki w nocy przyjdą? <laughs> Mógłbym się spodziewać, przecież to FNAF. Dobra, finished i lecimy. Lecimy z nocą pierwszą. Co może pójść nie tak?
Your restaurant is now officially open. Awesome.
Tak, wiem. O, siema Helpy.
That doesn't mean your job is finished, however. You have a lot of work to do while patrons eat their pizza in the other room.
Musiałem tego noska kliknąć, musiałem. Dobra, mamy tutaj wentylację.
From your terminal, you have supplies to buy, papers to print, and repairs to make.
I moja wiedza na tym etapie to się kończy.
Once you've taken care of all the items on your to-do list, you can log off for the day and get out of there.
Teraz ja nie wiem, co tu się robiło. Wiem, że ja oglądam Elevena, ale nie wiem, jak tu się grało w ogóle.
Money for supplies and repairs comes out of petty cash, so don't worry about it coming out of your pocket.
Mamy monitor, mamy kubek i
We've got you covered. The only money you have to worry about is if you choose to upgrade any of the equipment in your office.
wentylacja obok siebie.
Now, onto other matters.
Audio, mogę sobie puszczać audio w wentylacji.
Something to be aware of is that the ventilation system and your terminal are pretty loud and may prevent you from hearing things in adjoining air vents.
Po co komu audio w wentylacji? Bez sensu.
That won't be a problem if there is nothing in the vents.
Active Silent Ventilation.
However, if you feel that something might be in the vents, you have a few tools at your disposal to protect yourself.
Oczywiście, ja nie chcę sobie tutaj animatroników przywoływać głośną wentylacją.
You can shut off your terminal and the ventilation system at any time to decrease the amount of attention you are drawing to yourself.
Dobra, gościu, ja już to zrobiłem. Możesz przestać gadać.
Also, shining your light directly into a vent will most likely prevent anything from jumping out.
Jak wyłączyć Phone Guy'a? Nie da się wyłączyć chyba.
You also have three tools available from the terminal itself.
Tak, widzę. Trzy narzędzia.
There is a motion detector, an audio decoy, and a secondary ventilation unit.
Czyli co, muszę tutaj wejść? A, dobra, to są taski, dobra.
Keep in mind, however, that you can only have one of these active at any given time.
I kumam, kumam, kumam. Czyli tutaj sobie robimy taski.
Now get to it.
Na przykład kubki dostarczamy do naszej pizzerii.
Simply log off when you've completed your tasks for the day, and you can go get some coffee.
I po prostu teraz musimy chronić swoje dupsko przed animatronikami. Jak to się robi? Tak mam to rozumieć? Chyba dobrze to rozumiem. Dobra, no to robimy te taski i obserwujemy wentylację. Czy jakiś kurdupel się tutaj nie przedostaje. Okej, no to kumam, o co chodzi. Myślałem, że będzie gorzej. <laughs> Order plates, plakaty. Fajne te rysunki w ogóle. Lefty. Tutaj jakiś Misiek, Freddy, Bonnie, Freddy, Chica, Foxy. W wersji Rockstar. Dobra, 15 dolarów na koncie. Słabo. Słabo. Ja bym sobie scenę kupił dla animatroników. I kogo bym kupił? Freddy'ego najlepiej. <laughs> I to Golden Freddy'ego. Dobra, czekamy.
I robimy te taski. Co jest? Co to za dźwięki był? Czy to z tego monitora? Nieważne. Poziom ryzyka jest na wartości trzeciej, więc nikt nie powinien przyjść. Dobra, tu jest wszystko zrobione. Reklamy, po co komu reklamy? Dobra, drukujemy te reklamy. Ja myślę, że odcinki z FFPS-a będą takie, będą trwać pół godziny. Myślę, że to dobry czas. No nie, wyszłem z tego i się przestał drukować. Nie można wtedy wychodzić, dobra. Czyli muszę cały czas być w tym oknie. Tak jakby. Co tam helpie powiesz? Motion. Nic się nie porusza, to dobrze. Audio. Nikogo nie słychać. Dobra, wentylacja. Włącz mi cichą wentylację. Drukujemy kolejne reklamy. Na zachęcanie ludzi, żeby tutaj przyszli do tego koszmarnego miejsca, w którym straszy fioletowy człowiek. I ostatnia reklama. Jak na tym ma gra polegać, to jest bardzo nudne. Ale żebym nie wykrakał, jak to mówią. Bo zaraz pewnie ktoś mi przyjdzie sklepać tyłek. Dobra, reklamy wydrukowane. Equipment, co mam tutaj? Przyspieszenie drukarki. High speed uplink. Hire handyman, a po co mi te rzeczy? A po co to komu? Komu to potrzebne? <laughs> Dobra, robimy to. Toalety czyścimy. Dobra. Nikt nie idzie, nikt nie idzie. Czyść ovens, wyczyść piekarniki. I replace bulbs. Nie wiem, co to jest bulbs. Możecie pisać w komentarzach, bo nie wszystkie angielskie słowa znam.
Ale dobra, sprawdzę teraz na telefonie, co to znaczy. Blobs. Tłumacz Google. Blobs. Plamy? A, dobra, czyli ścieranie plam. I co teraz? Mam doczekać do 6, tylko ja nie widzę zegarka. I tu jest problem. Wentylacja, audio. Co ja mam tu zrobić? Tu wszystko było wydrukowane. Tu też. Tu też. Nie wiem. To mam kupić? Ale ja nie mam...
Great job. It looks like you're getting the hang of this.
Aha, dobra. Dobra, kumam.
Now let's just focus on getting you through your first week.
<laughs> Freddy jedzie samochodem.
There's a big party here Saturday, and you should view that day as your ultimate.
Dobra, ja pomijam to, nie będę słuchał. I...
Congratulations on completing your first day.
O, Henry. Cześć, Henry.
However, your job isn't over just yet.
Jaki teraz animatronik?
There is another aspect to your end-of-day routine, and that is inspecting and salvaging any animatronics found in the alley outside the back door.
O nie. Ten Freddy. Molten Freddy.
Things are found here quite often, and while we aren't sure why, what we do know is that they can be used for parts, which can mean a much-needed revenue boost before starting your next day.
Tylnie drzwi. Dobra.
Of course, as with everything else in this line of work, those benefits come with risk.
Ja się go boję.
The safest thing to do is to throw it back outside, but then you get no money for the salvage.
Ewidentnie teraz ja się boję, że dostanę lepę na ryj. On tu ma krew?
Choose to keep it, and you run the risk of certain negative consequences, namely death, should the item in question not be as docile as it first appeared.
Ty, on tu ma krew. O, jak się kręcę.
If you do decide to try to salvage it, then you must complete the maintenance checklist.
Dobra.
During this testing phase, check on the animatronic frequently. If you feel that it is becoming unstable, use the taser provided to you.
Dobra.
You can use it 3 times without damaging the hardware. Every use over 3, however, will decrease the item's salvage value. Before you is an animatronic found in the back alley. We are unsure of its origins. It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it as salvage. Or, if you choose to, you can throw it back into the alley where you found it and forfeit payment. Please make your choice now.
O, mam wybór. Nie spodziewałem się tego w grze FNAF. <laughs> Proceed with salvage. Throw it back into the alley. Nie wiem. Trudny wybór. Nie wiem, co wybrać.
Henry mnie postawił w trudnej sytuacji. Proceed with salvage, dobra. Lecimy grubo.
You have chosen to proceed with the maintenance checklist.
Press control, dobra.
Remember, use your company-issued taser to return the animatronic to a neutral state if you feel that it's becoming unstable or aggressive.
Kontrolem razimy roboty. Spacją
You can only use it 3 times before it begins to damage the animatronic and decrease its value.
wyciszamy. Nie no, ja muszę tego słuchać teraz.
Begin audio prompt in 3, 2, 1.
2, 1. To się źle skończy.
Document results.
Nic.
Begin audio prompt in 3, 2, 1.
2, 1. Tym. Morda mu się otworzyła. Morda mu się otworzyła. Ja tam nie zaznaczyłem. Anomalie były.
Document results.
Anomalie. Nie.
Begin audio prompt in 3, 2, 1.
2, 1. Boję się, widzowie. <laughs> Razimy prądem?
Document results.
Nie razimy.
Begin audio prompt in 3, 2, 1.
Dobra.
Document results.
Nic, nic.
Begin audio prompt in 3, 2, 1.
1. Oko tu wyskoczyło. I nic teraz się nie wydarzyło. <laughs> Kurde. Jezus. O w mordę. Nie, chyba kończę ten odcinek, wiecie. Nie, za dużo stresów. Ogólnie widzimy się, nie wiem, jutro. Nie wiem, czy jutro będę dostępny, ale może zobaczymy. Więc to by było na tyle w tym luźnym odcinku. <laughs> Luźnym odcinku. To za dużo powiedziane. Więc jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczka, by być na bieżąco z moimi nowymi filmami. A co? Trzymajcie się do następnego i cześć!